Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na recenzję oraz test na żywo nowego podkładu z Maybelline. Jest to Fit Me Anti-Shine Stick. Może nie do góry nogami. Jest to nowy podkład, który właśnie teraz wyszedł z tej serii Fit Me. Ja już kiedyś miałam podkład, więc też mogliście go już zobaczyć. Jest w bardzo fajnej formie, takiej wysuwanej jak pomadka. I on jest zrobiony tak jakby z dwóch części. Tu możecie zobaczyć, ta naokoło część to jest właśnie taki podkład w wersji żelowej, a w środku jest taki pudrowy właśnie część, która zapobiega świeceniu się, ponieważ jest to podkład matujący. Wydaje mi się, że ta forma jest bardzo fajna, bardzo łatwo się go nakłada, bardzo łatwo go się rozciera, bardzo szybko on się tak ładnie nam komponuje z twarzą, więc nie trzeba się z nim bawić, jak z niektórymi, nie wiem, kremami BB czy z podkładami po prostu. Tak jak zobaczycie na moim teście na żywo, nie ma dużego krycia, ale naprawdę pięknie matuje i ten efekt utrzymuje się cały dzień, więc mój jest akurat w odcieniu Sun Beige 250. On wyszedł bodajże w 12 odcieniach, więc jest dosyć spory wybór kolorów. Więc zapraszam serdecznie na test na żywo i dajcie mi znać koniecznie, co sądzicie o tym nowym podkładzie. Podkład będę rozcierała palcami, ponieważ bardzo łatwo się rozciera, więc wydaje mi się, że nie ma sensu po prostu bawić się pędzlem. Więc zacznę po prostu od czoła. Rozciera się momentalnie, więc wydaje mi się, że to jest rewelacyjny podkład, zwłaszcza jak się gdzieś spieszymy. Dużo szybciej mi się go nakłada niż krem BB, którym czasem się muszę troszkę pobawić. A tu to po prostu momentalnie pięknie się komponuje podkład z twarzą. Z twarzą. Nie, to chyba nie ma sensu. Nieważne. Mam wrażenie, ma takie satynowe wykończenie. Chociaż jak jest matujące, jak może mieć satynowe. Chodzi mi o to, że rozciera się tak strasznie. Kurczę, nie wiem jak to powiedzieć. Coś z wysławianiem moim z samego rana. Problem.
Tak ładnie wygładza buzię. Mimo że nie ma dużego krycia. Zdecydowanie będę musiała użyć tutaj jakiś korektor. Ale buzia wygląda bardzo ładnie. Oczywiście puder nałożę, ale ja jestem bardzo zadowolona z tego podkładu. Nie wiem, jak będzie się sprawdzał dla osób z suchą skórą. Może podkreślać suche skórki, ale no niestety ja mam tłustą skórę, więc nie powiem Wam. Ale momentalnie się nakłada, bardzo ładnie rzeczywiście matuje. Efektem utrzyma się cały dzień, bo już używałam go dobrych kilka razy. I szczerze mówiąc, żaden mój podkład nie wyglądał tak pod koniec dnia jak ten. Rzeczywiście nie świeci mi się cała buzia dookoła, więc ja jestem z niego mega zadowolona. Miałam również podkład z tej firmy Fit Me, znaczy z tej serii, i również byłam bardzo zadowolona, więc Maybelline jak zwykle sprawdził się w moim przypadku. I to chyba tyle. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!